Kapitan Niepalny. Jak po ogień. Pożar bloku przy ulicy Drzewnej wybuchł nagle, w środku nocy. Choć ogień strawił cały budynek, żadnemu z mieszkańców nie stała się krzywda. Widzieli żeście go? Jażem widziała. I ja, i ja. Panie, ale chucpa. Superbohater się pojawił. Uwierzy pan? Ta. A znamy już przyczynę zajścia? Mnie chwyciła taka mega łapa, wyjęła z czwartego piętra i bezpiecznie postawiła na ziemi. Ja widziałem tylko parę wielgachnych nóg. Resztę zasłonił dym. U nas pod oknem pojawiła się taka niby zjeżdżalnia, po której zjechaliśmy na trawnik. Prawda, Tofiku? Byłem uwięziony w mieszkaniu na parterze. Kiedy ta pięść wyważyła drzwi, strażacy pomogli mi wyjść, bo ja mam, panie, reumatyzm i sam to... A ja widziałem, to znowu był ten podpalacz. I znów wybrał blok niezabezpieczony przed ogniem. Ja widziałem superbohatera. Był wielki jak dom i ogień nie robił mu krzywdy. Uratował nas wszystkich. Tylko szkoda, że nie zdążył uratować naszego bloku.